Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejną praktykę i po kolejną dawkę energii? Dzisiaj kolejna praktyka z serii Joga na dobranoc. To już trzecia na moim kanale. Zachęcam do praktykowania 3 razy w tygodniu. Ideałem byłoby właśnie w poniedziałek, środę i piątek. I mam nadzieję, że po takich regularnych praktykach wieczornych zauważycie, że Wasze ciało lepiej odpoczywa, relaksuje się podczas snu, a także Wasze funkcjonowanie następnego dnia również jest o wiele lepsze. Także zachęcam do tych praktyk. To co? Zaczynamy naszą spokojną, relaksującą, uspokajającą praktykę. Usiądź sobie tak jak ja, w siadzie skrzyżnym, przenieś ręce do góry z wdechem i z wydechem przenieś na wysokość klatki piersiowej. Wydłuż odcinek szyjny, otwórz klatkę piersiową, proste plecy. Jeszcze raz bokiem, ręce góra, wdech i z wydechem dłonie na wysokości mostka. Ręce góra, wdech i teraz skręć się w lewą stronę. Wydłuż plecy, weź wdech, z wydechem skręć. Lewa dłoń z tyłu na macie, prawa delikatnie opada na kolano i przytrzymaj jeszcze raz. Weź wdech, wydłuż kręgosłup i z wydechem skręcaj. Oddychaj. Jeszcze chwila. Ok, ręce góra, wdech i skręć się na drugą stronę. Wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skręć. Jeszcze chwila. Ok. Zmień splot stóp. Na ten bardziej niewygodny teraz. Ręce góra, wdech. I teraz ugnij je w łokciach, łokcie na wysokości barków. Jeszcze łokcie ciągną do tyłu, otwieraj klatkę piersiową. I z wydechem zaokrąglij plecy, łokcie i dłonie się spotykają. Z wydechem. Wdech. Klatka patrzy na sufit. I wydech, zaokrąglij plecy. Wdech do tyłu i wydech. Wdech i wydech. Ręce góra, wdech. Lewa dłoń mata, prawa przeciąga. Prawy bok tułowia, przytrzymaj chwilę. Oddychaj, nie napinaj mięśni twarzy. Rozluźniaj.
Ok, ręce góra, wdech i druga strona. Lewa ręka przeciąga, lewy bok tułowia rozciąga. Oddychaj. Ok, i jeszcze przenieś dłonie na opuszkach z tyłu. Wyprostuj plecy, wyobraź sobie, że masz z tyłu niewidzialną ścianę i przytrzymaj tak na chwilę. Klatka piersiowa się kieruje do góry. Proste plecy. Jeszcze chwila. Ok, dobrze. Przejdźmy do klęku podpartego. Palce rozpostarte, kolano na szerokość bioder. Wklęsłe plecy, pozycja krowy. Z wydechem zaokrąglij plecy. Wklęsłe plecy. Zaokrąglij. Wklęsłe plecy. Zaokrąglij. I już proste plecy. I spójrz na prawą stronę. Wydłużaj lewy bok tułowia. Spójrz na prawą piętę. Przytrzymaj chwilę. Ok, wróć do centrum i na drugą stronę. Dobrze. I teraz przenieś pośladki na jedną stronę i na drugą. Tutaj kolana nam się będą odrywać, ciągnąć do siebie, przybliżać się do siebie. Ważne, żeby tutaj pośladki wykonywały swoją pracę, czyli pośladek do maty na jedną stronę, na drugą stronę, ale nie opada, nie zatrzymuj się na podłodze. Ok, przytrzymaj chwilę. Przytrzymuj. Ok, i już klęk podparty. I przenieś jeszcze ręce jak najdalej. Na początek maty, biodra zostają tam, gdzie były. Zapadamy się do maty, przytrzymaj. Oddychaj. Ok, wycofaj ręce i przenieś teraz prawą stopę między dłonie. Przytrzymaj chwilę. I wyprostuj prawą nogę. Lewa ręka na macie, prawa ręka do góry, przytrzymaj. Tyle, ile możesz. Oddychaj.
Jeszcze chwilę. Ok, dłoń na macie, wycofaj kolano. I druga strona. Stopa między dłonie. Przytrzymaj chwilę. Ok, przyklej dłoń, wyprostuj lewą nogę i lewa ręka do góry i przytrzymaj. Jeszcze chwila. Ok, i kolana już razem. I teraz prawa stopa w miejsce prawej dłoni, prawa dłoń obok, wycofaj lewą nogę, przejdź do pozycji jaszczurki, zapadamy się jeszcze tutaj biodrami do maty, przytrzymaj pozycję jaszczurki. Jeszcze chwilę. Dobrze, wyjdź z pozycji i na drugą stronę. I teraz lewa stopa w miejsce lewej dłoni, lewa dłoń tuż obok stopy i wycofaj jeszcze prawe kolano, prawa stopa, noga cała do tyłu i jaszczurka na lewą stronę, przytrzymaj. Oddychaj. Jeszcze chwila. Ok, wyjdź z pozycji, już klęk podparty. Jeszcze raz wklęsłe plecy, pozycja krowy. I zaokrąglij plecy kot. Przyklej dobrze dłonie na macie, zadrzyj palce stóp, przejdź do psa z głową do dołu, pośladki ciągną do góry. Proste plecy. Staraj się mieć wyprostowane nogi, jeżeli to możliwe, rób przestrzeń między uszami a ramionami. Patrz na środek maty. Pośladki ciągną do sufitu. I małymi krokami przejdź na początek maty. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, weź wdech i z wydechem spłyń. Ręce góra, wdech. Urdhva Hastasana i z wydechem Tadasana. Pozycja góry. Ok. Ręce góra, wdech. Skłon do przodu. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, weź wdech i z wdechem przejdź do deski. Wdech, przejdź do leżenia na brzuchu. Wdech, Bhujangasana, pozycja kobry. Łokcie blisko żeber, unieś klatkę piersiową i z wydechem opadnij. Wdech, przejdź pomagając sobie kolanami do psa z głową do dołu.
Ok, prawa stopa między dłonie, przejdź do sierpu księżyca. Otwieraj klatkę piersiową, ręce ciągną do góry, kolano w linii z biodrem, z tyłu noga prosta. I przytrzymamy do 5. 1, 2, tutaj dobrze uginaj, powinien być kąt prosty docelowo. 3 z przodu, 4, 5, dobrze, wdech, dłonie mata i tyle, ile możesz, wyprostuj nogi. 1, oddychaj. 2, 3, 4, 5, lewa dłoń na macie, prawa do góry. Wycofuj prawe biodro do tyłu, lewe do przodu, skręcony trójkąt. 1, 2, 3, 4, 5, dobrze. I teraz dłonie mata i skręć się do dłuższych krawędzi maty. Ja się przekręcę do Was. Przodem. Prasarita Padottanasana, pozycja namiotu. Pięty na zewnątrz, palce do środka. Wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem. Pochylenie do przodu, czubek głowy do maty, przytrzymaj łokcie, ciągną do siebie, proste nogi. Oddychaj. Dobrze, prawa dłoń na środku maty, a lewa ciągnie do góry. Oddychaj. Ok, i zmień teraz lewa na środku maty, a prawa do góry i przytrzymaj. Ok, dłonie na macie, pięty do środka, palce pięty i przejdź jeszcze do pozycji malasany. Rozpychaj łokciami kolana na zewnątrz, wydłużaj odcinek szyjny. Dłonie w geście namaste na wysokości klatki piersiowej. Oddychaj. Dobrze, dłonie na macie, pięty do środka, palce do środka. Wyprostuj się, przejdź do pionu i przejdź na początek maty i zrobimy wszystko na drugą stronę. Ręce góra, wdech i skłon do przodu. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, weź wdech i z wydechem przejdź do psa z głową do dołu. Wdech, miękki wydech.
Wdech. Lewa stopa, krok do przodu. Przejdź do sierpu księżyca. Ręce ciągną do góry. Otwieraj klatkę piersiową i przytrzymaj z tyłu. Noga prosta, z przodu. Kąt prosty docelowo. 1, oddychaj. 2, 3, 4, 5. Dobrze, wdech i wyprostuj nogi, dłonie na macie. Pozycja piramidy, przytrzymaj. 1, 2, oddychaj. 3, 4, 5. Dobrze, przyklej prawą dłoń, a lewa ręka ciągnie do góry. Wycofuj lewe biodro do tyłu, prawe do przodu. Parivrita Trikonasana, skręcony trójkąt, oddychaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. I teraz skręć się do dłuższej krawędzi maty. Pięty bardziej na zewnątrz, palce do środka, wydłuż plecy, spójrz przed siebie i z wydechem spłyń, łokcie ciągną do siebie. Dłonie przyklejone, czubek głowy ciągnie do maty, przytrzymaj. Dobrze, ponownie prawa dłoń na środku, lewa ciągnie do sufitu, przytrzymamy do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wdech. I z wydechem zamień stronę. Lewa dłoń na środku, prawa do góry. 1, oddychaj. 2, 3, 4, 5. Dobrze. Dłonie na matę, pięty do środka, palce pięty i ponownie przejdźmy do malasany. Jeszcze raz bardzo korzystna pozycja. Masuje nam organy wewnętrzne. Korzystna dla trawienia. Dlatego korzystajmy z niej. 1, oddychaj. 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłonie mata. Przejdź do pionu, pięty do środka, palce pięty. I już przejdźmy na początek maty i przejdziemy sobie do siadu. Ręce góra, wdech i skłon do przodu. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, wdech i przejdź do psa z głową do dołu. Wdech, skrzyżuj stopy z przodu i przejdź do siadu. Uwolnij pośladki, stopy aktywne, dłonie z tyłu na opuszkach i znowu wyobraź sobie, że masz niewidzialną ścianę albo deskę w plecach i przytrzymaj, przytrzymaj. Dandasana. 1, 2, stopy aktywne, 3, klatka piersiowa otwarta, 4, 5, dobrze. Ugnij prawą nogę w kolanie i przenieś po zewnętrznej stronie lewego kolana, prawa ręka z tyłu, lewa do góry i odepchnij się jeszcze łokciem, wydłuż plecy, weź wdech z wydechem, skręć. Lewa dłoń patrzy na sufit i oddychaj. Przytrzymaj. Jeszcze chwila. Dobrze, wyjdźmy z pozycji i na drugą stronę. Ugnij lewą nogę w kolanie, przenieś po zewnętrznej stronie prawego kolana. Lewa ręka z tyłu, prawa. Ugnij ją w łokciu, odepchnij się jeszcze łokciem od kolana. Wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skręć. I przytrzymaj skręt, stopa aktywna, pamiętaj. Oddychaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Wyjdź z pozycji, uwolnij pośladki. Weź wdech i z wydechem pochylenie do nóg tyle, ile możesz. Przyklejaj brzuch do ud i przytrzymaj chwilę. Jeżeli sprawia Ci to trudność, możesz rozszerzyć stopy, wtedy jest łatwiej. Możesz delikatnie ugiąć nogi w kolanach, ważne tutaj są plecy. Ok, wyprostuj się, rozszerz teraz nogi na boki. Weź wdech i z wydechem tyle, ile możesz. Dłonie jak najdalej przesuwają się naprzód mat tyle, ile możesz. Ma nic nie boleć, ale masz czuć przyjemne rozciąganie. Oddychaj.
Dobrze, wyprostuj się. Ugnij teraz prawą nogę w kolanie, stopa tuż koło pachwiny. Lewa dłoń chwyta lewego palca, dłoń, palec wskazujący środkowy kciuk. I jeszcze tak jakbyś chciał wcisnąć bark tutaj przed lewe udo, prawa ręka do góry i po skosie, jakby chciała chwycić lewego dużego palca, przytrzymaj, spójrz na sufit, otwieraj klatkę, kieruj klatkę piersiową do sufitu. Oddychaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. Wyprostuj prawą nogę. Odstaw tam, gdzie była. I teraz lewa stopa, tuż koło pachwiny. Najpierw proste plecy. Palce prawej dłoni chwytają dużego palca. Skręć jeszcze bark, jakby chciał przenieść się po zewnętrznej stronie, po wewnętrznej stronie prawego uda. Ręka lewa do góry i po skosie jakby chciała chwycić prawego palca i przytrzymaj. 1, oddychaj. 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji. Wyprostuj już nogi i ponownie uwolnij pośladki i skłon do nóg, przytrzymaj. Oddychaj. Dobrze. Teraz ugnij prawą nogę w kolanie, pięta tuż koło pośladka, prawa ręka z tyłu i teraz tak jakbyś chciał objąć całą nogę w zasadzie i dłoń spoczywa na udzie. Wydłuż plecy, weź wdech i skręć i przytrzymaj. Lewa stopa aktywna. Oddychaj. Ok, wyprostuj prawą nogę i zrobimy wszystko na lewą. Ugnij ją w kolanie, tutaj pięta tuż koło pośladka przytulona. Lewa ręka z tyłu i prawa dłoń obejmuje, chwyta całą nogę. Dłoń prawa na lewym udzie, stopa aktywna. Wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skręć i przytrzymaj. Oddychaj.
Ok, wyjdź z pozycji, połóż się na plecy, przyciągnij kolana do klatki piersiowej i pozataczaj takie duże koła, jakbyś miał pędzle w kolanach i rysował koło na suficie. Z uważnością, powoli. Ok, i w drugą stronę. Ok, zatrzymaj, wyprostuj prawą nogę, odstaw na macie, prawa dłoń chwyta lewe kolano, przenosi na prawą stronę, lewa ręka wyprostowana opada na wysokości barku, spójrz za nią, przytrzymaj. Dobrze, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, delikatnie tylko teraz pokołysz na boki. Wyprostuj lewą nogę, odstaw na matę, lewa dłoń chwyta prawe kolano, przenosi na lewą stronę, prawa ręka opada na podłogę, spójrz za nią, oddychaj. Ok, kolana do klatki piersiowej. Jeszcze przejdź do szczęśliwego dziecka, chwyć za zewnętrzne krawędzie stóp, stopy patrzą na sufit, kolana ciągną pod pachy i przytrzymaj. Dobrze, już wyprostuj nogi, połóż się, zamknij oczy na chwilkę, wnętrza dłoni delikatnie odsunięte od ciała patrzą na sufit i zatrzymajmy się chwilkę tutaj. Już oddech spowalnia. Podziękuj sobie za tę praktykę. Zobacz, jak dużo zrobiłeś dla swojego ciała. Ono tego właśnie potrzebuje. Zauważ swoje stopy, swoje łydki, uda, pośladki leżą na macie, grzbiety dłoni przyklejone do maty. Całe ręce zapadają się do maty.
Klatka piersiowa opada, szyja, głowa. I zastanów się nad jednym pytaniem. Za co jestem dzisiaj wdzięczna? Za co jestem dzisiaj wdzięczny? To może być coś małego, drobnego, nieznaczącego. Czyjś uśmiech, smaczna poranna kawa, herbata. Za co jestem dzisiaj wdzięczna? Wdzięczny. I podziękuj sobie za ten dzień. Jeszcze raz głęboki wdech. Miękki wydech. Już otwórz oczy, przekręć się na prawą stronę i przejdź do siadu skrzyżnego. Bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że ciało otrzymało to, na co czekało dzisiaj. Pamiętaj, aby subskrybować mój kanał, zostawić komentarz, łapkę w górę i oczywiście pojawiać się na moich kolejnych praktykach. Wspaniałej nocy Ci życzę. Namaste.